Witam pana Krzysztofa Żywskiego, naczelnika Wydziału Edukacji. Witam panią Marię Szymanowską, panią wizytator Kuratorium Oświaty w Katowicach delegatura w Rybniku. Witam serdecznie zaprzyjaźnione koleżanki i kolegów dyrektorów raciborskich przedszkoli, szkół podstawowych, zespołów szkolno-przedszkolnych oraz zespołu żłobków. Witam serdecznie pracowników Zespołu Obsługi Placówek Oświatowych w Raciborzu. Witam raciborskie media.
Dziękowania. Doświadczenie osiemdziesięciu lat to okazja do tego, żeby na bazie tego rozwijać swoje dalsze plany, marzenia, pomysły. To też okazja do tego, żeby dbać o rozwój, czego po tej placówce no, nie tylko się spodziewamy, ale widzimy jej efekty. Ja obserwując tę placówkę przez lata, widząc jej zmagania o bazę, o rozwój, o obszar ten sportowy, jestem dumna i zadowolona, że są tak gigantyczne postępy.
Tą wspaniałą placówkę i życzyć wszystkiego dobrego na dalsze lata. Mam nadzieję, że Pani będzie kierowała jeszcze za dwadzieścia lat tym przedszkolem, bo macie, dożyjemy setki, bo macie wspaniałe dzieci, wspaniałą kadrę i wspaniałego dyrektora, wspaniałych rodziców. Wiem też, że wczoraj podczas mszy świętej, która odbywała się w dzielnicy Brzezie, była pani Frida, która była jedną z pierwszych absolwentek tego waszego przedszkola. Nie wiem, czy dzisiaj jest obecna, ale wszystkiego dobrego dla pani Fridy także.
Za to wszystko serdecznie dziękuję pracownikom przedszkola. Życzę Państwu, aby dalej praca, którą wykonujecie, przynosiła wiele satysfakcji, a Państwu, drodzy mieszkańcy Brzezia, życzę, aby Wasze dzieci codziennie wracały z tej placówki z uśmiechem, tak jak to ma miejsce w dniu dzisiejszym. Wszystkiego dobrego na następne lata, Pani Dyrektor. Na ręce Pani Dyrektor dla wszystkich pracowników przekazuję kwiaty i gratulacje od Wydziału Edukacji.
Po prostu były niesamowite, y, mocne więzi. I dlatego dzisiaj przeczytam życzenia, <laughs> pani dyrektor, bo jestem wzruszona. Trzeba mieć wielkie serce, by kształcić małych ludzi. I tak też jest w waszym przedszkolu. Gratuluję wam pięknego jubileuszu, uwieńczonego latami ciężkiej pracy, ale jakże przyjemnej. Bo cóż może być piękniejszego od pracy z małymi dziećmi? Przekazywania im wiedzy przydatnej do życia, do pokonywania trudności, do rozwijania zdolności.
Pierwszym, najważniejszym etapem jest etap przedszkolny. Życzę zdrowia, życzę optymizmu, uśmiechu na twarzy wszystkim pracownikom, bo jak opiekun jest uśmiechnięty, życzliwy, szczęśliwy i zadowolony, to to się przekłada na dzieci. Jak się przekłada na dzieci, to to jest pożytkiem dla ich szczęścia, dla ich rozwoju. Rodzicom życzę, aby poświęcali jak najwięcej swojego cennego czasu swoim dzieciom, bo inwestycja w swoje własne dziecko jest inwestycją, która się naprawdę bardzo opłaci. Wszystkiego dobrego, jeszcze raz serdecznych gratulacji z okazji tak pięknego jubileuszu. Na ręce pani dyrektor kwiatek, który postoi troszkę dłużej. Gratulacje, a dla dzieciaków też słodki, ale zdrowy, bo owocowy upominek, aby miały sił, siły do tego, aby się rozwijać i aby zdrowo żyły. Wszystkiego, wszystkiego najlepszego.
Zabawa na dworze nie ustawała. Pewnego razu, gdy tradycyjnie procesja przechodziła niedaleko zamku, w którym odbywało się przyjęcie, modlący się ludzie usłyszeli głośny huk. I zamek zapadł się. Na wzgórzu po zamku pozostała jedynie samotna sosna.
Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyje nam. Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyje nam. Niech żyją nam, niech żyją nam. Zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj żyją nam.